Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku, z tej strony Marzena, a tutaj gramy w Phasmophobię w serii Homofobicy, tak właśnie. E, tak, nie wiem, co mam wam do powiedzenia. E, pff, chyba nic, nie wiem. Tamten odcinek to była totalna tragedia. Dzisiaj już nie gramy o dwudziestej trzeciej, bo gramy o całej szesnastej dwadzieścia osiem. Tak, stwierdziłem, że jak dwa razy pod rząd odgadnę na tej mapie, co to za duch, to pójdziemy na następne. Poprzednie, jak poprzednim razem jak grałem, to kupiłem trzy kamery. Nie, dwie kamery, ale mam trzy. Bo jeszcze ta jedna, co ten została, tak właśnie. Dlatego myślę, że tak właśnie zagramy. Yy, nie będziemy... Jakby przedłu- nie będę przedłużać, będziemy po, po prostu sobie zagramy, nie mam, nie mam wam nic innego do powiedzenia. Po prostu sobie zagramy od razu. Gdzie to jest? Zastosuj. Eee, ja... Chyba mnie to nie ten, jakby... Ja nie mogę wziąć? Nie mogę wziąć więcej kamer? O kurde, ej, ja nie mogę chyba wziąć więcej kamer. Dobra, powróciłem. Yy... Co ja gadałem, co ja gadałem? Aha, tak, yy, chyba nie mogę wziąć tych trzech kamer, tak mi się wydaje, bo tu... No nie wiem, tak to wygląda, jakby pokazywało, że mogę... Mogę? Czy nie? Nie, czekaj, no nie, powinienem móc to wziąć, czemu? Menadżer sprzętu, klik lockdown. No to to będzie to. No i mam zaznaczone trzy. Nie, tu, tu. Tu sobie to wezmę. Trzy latarki i trzy to, no to... Ciężarówka. Chyba jednak nie mogę, w sensie w ciężarówce nie mam miejsca na to chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. No dobra, trudno, sprawdzimy. Ja. Dobra. No, szybka akcja, no tak mi się wydaje.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Mgła?
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
What the fuck is this? To hell? Skąd ja to mam? To nie jest... Ja tego nie kupowałem. Czy ja to kupiłem? Jo, fajowe, tylko jeden problem. Nie mam soli. Weźmiemy kamerę standardowo, latarkę i to. Yy, yy, ta i zaczniemy od razu. Mhm. W piwnicy jest ten. Kurde, rzeczywiście jest mgła.
Dobra, nie ma co, zaczynamy, co? Dosłownie, tu jest aż tak ciemno. Dobra, tradycyjnie postawimy, jak to się stawia. Tu kamerę. Na razie. Tutaj sobie światło nie zapaliłem. Dobra, nie. Potrzebuję tą kamerę. A ja mam latarkę, jestem debilem. Gdzie, jak to się latarka włączyła? O. Dlatego nic nie widziałem. A. Dobra. E, dobra, wróciłem na chwilę do ciężarówki. E... No tak, ja nie zobaczę tych orbów, bo jest za jasno. Dobra, jeden kij. Coś tu jest. Nic tu nie ma. Tu. E, kręgosłup, o mój Boże. Ja też kij wie, co mi to daje, ale okej. Nie wiem, dzięki. Dobra, tu jeszcze sprawdzimy te pokoje tutaj. Mm-hmm, nic. Łazienka, nic. Czemu to jest takie głośne? W ogóle aktualizacja do tego była, wiecie? Wydaje mi się... O, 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 o. Nic ciekawego. To ciekawe nawet, że ja myślałem, że ta gra jest opuszczana przez twórców, w sensie nieaktualizowana. Proszę, te dźwięki są jakieś nienaturalne. Przecież to tak nie skrzypi. W sensie w realu. W grze to już pamiętam, że to tak skrzypi, ale no wiecie. Mm-hmm. Nie chcę, żeby to było otwarte, ale też nie chcę, żeby to było zamknięte, bo... Dobra, ja to zamknę jednak. Boję się tej piwnicy tak szczerze. Dobra, coś gdzieś. Pięć. Patrzcie! To jest to, co ostatnio. Ja mam się ukrywać? Co ja mam zrobić? Bo nie wiem. No i se poszło. Ale widziałem to, widzieliście? Widziałem to. Ciekawie, nawet ciekawie. Mm. Czyli kuchnia, mam rozumieć. Kuchnia. Weźmy tą kamerę, postawmy ją gdzie indziej. Postawmy ją sobie... Dobra, orby, orby. Może zgaszę tu światło, o. Popatrzmy się tu chwilę. Może zobaczę, chociaż ja wolę to popatrzeć. S- Mogę tu postawić? Nie mogę. Ale się to popatrzeć na te orby z, wiecie.
Włączę sobie to. Przejdę się tu jeszcze raz. Coś, czymś rzucisz jakoś. Ale spokojny był, nie wiem. Nie do końca się wystraszyłem, tak szczerze. To dobrze, przynajmniej dla mnie. O, okej, czyli co, nic na razie nie mamy. Pojawił się duch, to widziałem. No i orbów tu trzeba byłoby popatrzeć. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, w sensie na kamerę postawienia. Nie widzę orbów, kochani. Dobra, trudno. To daj mi tą latarkę, to sobie wezmę akurat. Jak mi dali, to wezmę. A postawimy też notesik. Popatrzę jeszcze chwilę. Nic. Yy... Się uspokoi i sobie tam pójdę. Dobra, git. Włączył auto. Jak mam to? Kluczyków nie mam. Nie dysz mi. No wyłącz się, bo mnie tu... No, dziękuję. O! Ej, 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 ja, ja... Co na mnie krzyczysz, głupia babo? Ja pierdzielę. Ja chcę światło zapalone, rozumiesz? Będziesz mnie tu krzyczeć. Dobra, wydaje mi się, że to jest ten pokój akurat, bo tu stała, nie wiem. Ja pierdzielę, głupia baba, będzie na mnie krzyczeć. Coś, jakieś ślady, wydaje mi się... Ja jestem dalej przekonany, że ona najpierw sól, to coś musi najpierw w sól wejść, żebym je zobaczył, ale... Nie wiem. Jeszcze pójdę z tym czujnikiem gejowa, gejowstwa. Nic tu nie ma. Nie wiem, ja... Ja pierdzielę. O, czekaj, otworzyła coś, tylko gdzie? Tu też w tym domu jest tyle... Nie, ja nie wiem, co ona otworzy, nie będę tego szukać. Nie wiem, no wydaje mi się, że ten, że jak się tam pojawi... Dobra, trochę się zesrałem. <clears throat> Musimy zejść do piwnicy i odpalić światło z powrotem. Dobra, zaraz, zaraz tam pójdę. Akurat jak jest wszędzie światło zgaszone, bo zgasiła to głupia, głupie babsko, to popatrzę sobie tutaj na te orby, może będą jednak. A może akurat światło zapali z powrotem.
Nie widzę. Weźmiemy od razu to i weźmiemy to. Chuchałem w piwnicy. Więc nie wiem, czy to nie ten. Zrzucę w piwnicy termometr po prostu. I sobie pogadam z tym czymś. Nie, nie widzę tych orbów, naprawdę. <laughs> Nie widzę tych orbów. Chyba ich nie ma, dobra. No trudno życie. Tam się znowu coś dzieje, jak mnie nie ma. Fajowo. Dobra, idziemy. Nic. Uff, a to był wyczyn normalnie, naprawdę. Że poszedłem do piwnicy i tam zapaliłem światło po ciemku. Naprawdę, możecie być ze mnie dumni, co to młotek leży, dobra. Dobra, tutaj chuchałem, więc zostawimy to tu na razie. Obejdziemy auto. To... What the fuck? Czemu ja mogę to podnieść? Wait, wait! O, czyli... Bo tutaj kiedyś ten młotek leżał, to znaczy, że ten młotek był ruszony przez ducha. Wait, chodź. Piwnica? <gasps> Jest poniżej zera, dobra. Dobra, czyli piwnica, nie... Ja się zamknę. Poczekajcie. Oj, oj, chucham. Czy... A dobra, to sprawdziłem przed chwilą, idiota. Du... Nie, do wody. Mm, w razie temperatury jest. Dobra, dobra, dobra. To przyjdziemy tutaj z tą kamerą. Coś się znowu otworzyło. Tutaj to postawimy. Dobra, termometr nie jest nam potrzebny. O, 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 o. Nie, nie ma pięć, nie ma sześciu. Aha, kamerę miałem. No, no, no. Będziesz atakować? Nie, dobra. Mm, kamerę miałem ustawić. E... Choć popatrzę, może je zobaczę akurat. O, chyba widziałem! Nie, to włącznik. Nie wiem, dobra, ja... Jak mówiłem ostatnio, też mam schizofrenię, to ten, to ja wolę popatrzeć. Sprawdzę jeszcze raz te drzwi. Ciągle te drzwi zamyka. Ciągle je otwieram. Jeszcze, jeszcze go tak wkurza. Tego akurat byśmy nie chcieli. Weźmy to i to. Włącz ten.
Wydawa... O. No właśnie, no właśnie. Wydaje mi się, że z- zaczął atakować, dlatego się schowałem. Ale nic nie słyszę. Okej. O. O. Okej. To akurat jak zgasił wszędzie światło. Uh, where are you? Are you are you have a bad bad time? You want uh, be alone, maybe? Idiota. Przepraszam. Nie powinienem go tak wyzywać akurat. Dobra, ale... Czyli piwnica, piwnica. Czymś rzucił chyba w ogóle. Dlatego wziąłem ten, chyba tym. No, rzuca czymś ciągle. O, o, o! Gdzie, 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 gdzie? Gdzie, bo nie widzę. Zgasił światło, zgasił światło tylko. Nie, aha, tylko tu. A, to mega. Myślałem, że korki wywalił, dlatego nie zapaliłem. Tutaj coś niby, ale niby nie. A to nie wygląda, nie brzmiało, jakby zgasił światło. A, teraz korki wywalił. Dobra, to nic, dobra. Eee, ja nie ruszyłem rzeczy tu. Do you want help? How old are you? Boże. Seweryn, no. How old are, are you? How old are you? Where are you? Where are you? Tu jesteś, dobra. Where are you? Are you here? Are you, are you there? Are you... Where are you? Where are you?
Ewidentnie nie chce ze mną rozmawiać. Dobra, Spirit Box na sto procent nie. Orby jeszcze zostawię. Pismo ducha. Wydaje mi się, że też nie, bo zamknął zeszyt. Chociaż teraz będę wychodził, to sprawdzę. Y, tak, będę wychodził. Yy, kurde, to tykało, nie wiem, czy to... Jak tak, to co? To, to... A jak nie będzie pismo ducha? A jak będzie to... Zróbmy tak, wyjdziemy. Do you need my help? Dobra, nie chcesz ze mną rozmawiać, już rozumiem, spoko. Nie, Spirit Box na pewno nie. Nie chcę ze mną rozmawiać. On mnie tu nie chce. Terytorialny... W dupie z nim. Chyba tery... No tak to brzmi. Jakby był terytor... Aha, bo on tam światło wyłączył. Chyba wszędzie światło wyłączył, co ty gadasz? Dosłownie, wszędzie wyłączył światło. Co za ćpun. E, przepraszam. Czyli, okej, nie chce mnie w piwnicy z tego co rozumiem. Nie, po co... Otwórz to! Zabij się. Jak ja mam stąd kurna wyjść? The fuck? Ja pierdzie... Nie, ja nie wiem co ja mam robić. Przecież to jest jakiś popier... On nie jest to, on po całym domu popier... Ja pier... Jak mam wyjść z domu? Dobra, spróbujemy jeszcze raz. O! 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 Wyszedłem! O! Ja pier... Jakiś kuźwa popier... Zjeb walony. No pat... Nie, nie.
Na co ja teraz patrzę? Co, co to jest? A, kamerę mi przewrócił. Ja pierdzielę. No kuźwa. O! Yo! Polował na mnie. Fajowo. O! Aha! Aha! A, to dlatego taki wkurwiony. Wkurwiony. Tak, tak dużo rzeczy się tam dzieje, dlatego, dobra. Rozumiem, za dużo siedziałem w ciemności chyba. Czy ja tu zobaczę jakieś e, orby? Czy ta kamera się zjebała już totalnie. W sensie nie zobaczę tu nic. Aha, właśnie, bardzo mi się podoba, że ten, yy, że jak się kamera przewróciła, tak? A nie, dobra, ona na boku leży. Dobra, sorry. To nieważne. Chociaż yy, to mi się też bardzo podoba, że to jest takie czarne, chociaż to nie leży na czarnym. W sensie pod teksturami jest, a nie pod... O! Jo, ruszył kamerą. Dobra, na razie stawiamy na Oni, bo to jedyne co... No nie, w takiej teraz to już w ogóle nie zobaczę. Hmm, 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 hmm. Jakby nie żebym się bał tam wracać, tylko ja nie wiem, co ja mam zrobić, jak tam wrócę nawet. Bo to, to mi nic nie daje. O, ruszył znowu kamerą. Teraz jeszcze... Jeszcze nic. Nic nie widzę. To jest chyba na kamerze położone. Ja tam nie mogę wrócić, ja mam za, ja mam za mało psychy. Jak ja tam wrócę, to mnie od razu zajebie. Gdzie jest to coś? Może z... uda mi się tak nie wchodząc do domu to sprawdzić? Co? Czy ja umarłem? Nie, walicie. To f... naprawdę zdechłem. Um... Schowałem się do szafy i umarłem. Co za chamstwo. Wiedziałem, żeby tam nie wracać. Ale co to... Czy ja teraz nie mam rzeczy?
Nie no mam. Nie rozumiem, Yuri. Pokaż, pokaż Yuri. To był Or Yurei. Orby. Nie widziałem orbów. Czekaj. A może widziałem? No, wiedziałem. Dobra, dzięki za oglądanie. Do nas... Do, dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć, widzimy się w następnym odcinku. <coughs> Życzę wam miłego dnia i w ogóle. Ciao.